Hej, hej, z tej strony Przemo z kanału Raptor 10111. Dzisiaj pokażę Wam, jak porównać sobie trofea z innym graczem. Jest na to dwa sposoby, zależy, co chcecie porównać. Pierwszy sposób jest taki, że gdy wejdziemy na swoje trofea, widzimy trofea ze swoich gier, które ostatnio graliśmy, uporządkowane, i możemy je porównać z innym graczem, którego mamy na przykład w znajomych. Dajemy porównaj trofea, na przykład wyszukaj znajomego, wpisujemy login znajomego lub jakiegoś gracza, wchodzimy na jego profil i już mamy porównanie trofeów, ale po lewej stronie mamy trofea uporządkowane według naszych gier, na środku mamy trofea tego gracza i po prawej stronie mamy trofea nasze, ale to jest według kolejności gier, jakie myśmy ostatnio grali. A teraz jak porównać trofea do tego, jak grał ostatnio gracz? Czyli wchodzimy na profil danego gracza, jakkolwiek chcecie, według znajomych, czy według teraz, jak pokazałem, tego sposobu. Wchodzimy na jego gry i teraz widzimy teraz gry ostatnie, jakie on grał. Nie my, tylko on. I teraz my chcemy jego gry i jego trofea porównać do naszych trofeów i tu wystarczy, że damy trójkąt i już mamy porównanie. Teraz po lewej stronie są jego gry, na środku są trofea, jakie on zdobył, i po prawej stronie mamy trofea, jakie zdobyliśmy my w tych grach, w które on ostatnio grał. Dzięki za oglądanie, rzućcie łapkę i subka, trzymajcie się, do następnego, cześć!